Się ma, ale się nie ma. Dzisiaj przygotujemy sobie gęś pierdoloną specjalnie dla świętego Marcina. Bo legenda głosi, że Marcin był puszczalski i tak mu dobrze się wiodło, tak dobrze szło, że postanowili go zrobić no ale niestety Marcin to jest pedały, nie wydały go pedały.
Obciąganie?
Taka szybka historia. I schował się w dupie. Podstawa. Gęś musi mieć chrupiącą kurwa dupkę, tak samo jak kaka. Tutaj mam zagotowaną wodę i pokażę wam tłuszcz, a tak naprawdę pokażę wam strukturę. Tak więc do tej wody musimy sobie dodać sól. Sól, tak. Bo chodzi o to, że gorąca woda sprawi, no, że tak tymi piersiami do przodu. Ja wam powiem tak, ja zawsze odcinam dzieciom skrzydła i są 20 minut szyjkę. Możecie to zrobić nawet z kaczką albo z kurczakiem. Tak. Troszeczkę więcej tej soli, bo bez soli to się pierdoli. Naprawdę pyszna sprawa.